Mhm. Pokaż, czy teraz kurwa będzie jechał, czy nie. Jak będzie, to się wkurwię. Wyjebie w chuj tą grę, nie? Tyle, że tu mam, a tam... A w sumie to nie wiem, czy było echo, tam nie sprawdzałem, chyba nie. <clears throat> Nieważne. O. Tu jest sporo klatek, kurwa, ale zaraz spadnie pewnie. sto siedemdziesiąt cały czas, no to o chuj chodzi, to ja nie wiem, nie. I streamuję, dobra. Się nie crashuje jednak. Podrix, ja to, to robiłem tam coś, ale kurwa, już nie pamiętam co, nie. Teraz nie będzie crashowało, patrz, kurwa. Dobra, wyjdź. Ale to zrobię tak, żeby to było tu jeden tylko i tu jeden, czyli dwa. A tylko ten restream.